W poprzednim sezonie mimo wielu kontuzji Unia Leszno zdołała awansować do fazy playoff. Czy w tym roku będą w stanie powtórzyć ten sukces i czy ominą ich te wszystkie kontuzje? Ja jestem Michael i zapraszam Was na analizę składu Unii Leszno. Zaczynamy od Janusza Kołodzieja, który równie jak w poprzednim sezonie, w tym również powinien być głównym liderem Unii Leszno, powinien ciągnąć tą drużynę. Udało mu się w sezonie dwa tysiące dwudziestego trzeciego osiągnąć średnią dwa trzy trzy trzy. I jestem ciekaw, pod jakim numerem będzie startował Janusz Kołodziej zazwyczaj, bo w poprzednim sezonie startował pod numerami dwa i dziesięć najczęściej. Teraz jest nowy trener w Unii Leszno, Rafał Okoniewski. No i zobaczymy, jak to wymyślą. Teraz przechodzimy do Grzegorza Zengoty, który w poprzednim sezonie po paru latach wrócił do Ekstraligi. Pamiętamy, była ta kontuzja, później powrót do ścigania w pierwszej lidze, ale nie wygląda tam wcale aż tak dobrze i trochę się obawiałem o ten jego powrót do Ekstraligi, że kurde, no może brakować czegoś, ale <laughs> okazało się, że Grzegorz Zengota odjechał najlepszy sezon w Ekstralidze w swojej karierze. Także pokaza-, pokazał, że ta Ekstraliga jednak mu się należy i zobaczymy. Myślę, że poziom powinien być podobny jak w poprzednim sezonie, albo nawet troszkę wyższy u Zengiego. Nowym nabytkiem Unii Leszno w sezonie dwa tysiące dwudziestego czwartego będzie Andrzej Lebiedew, który przyszedł tutaj z Wilków Krosno. W poprzednim sezonie osiągnął średnią niecałe jeden przecinek siedem punkta na bieg. No i szczerze to spodziewałem się troszkę po Andrzeju w poprzednim sezonie troszkę więcej. Nie było źle, ale no liczyłem na coś więcej. Było też kilka tam fajnych spotkań, kilka biegów. Ale myślę, że Andrzeja stać jeszcze na troszkę więcej i myślę, że w tym sezonie to pokaże, że ta średnia gdzieś tam obok co najmniej tego jeden osiem powinna się zakręcić. Kolejnym zawodnikiem jest Bartosz Smektała, który w poprzednim sezonie wrócił do Unii Leszno. No i chyba troszkę więcej się wszyscy po nim spodziewali. Co prawda przez te dwa sezony we Włókniarzu nie było jakoś świetnie, ale chyba spodziewaliśmy się czegoś więcej po tym powrocie do swojego macierzystego klubu. Były tam przebłyski w tej drugiej części sezonu właśnie, gdy Unia miała tyle tych kontuzji, to jakoś tam z Jamonem Lindsayem ciągnęli wynik. No i chyba liczymy na coś więcej od Bartka i myślę, że w tym sezonie będzie troszkę lepiej, ale nie będzie to jakoś, nie będzie to jakiś olbrzymi przeskok, będzie po prostu troszkę lepiej. Zawodnikiem na pozycji U dwadzieścia cztery będzie Keynan Rew, który w poprzednim sezonie był wypożyczony z Unii Leszno do Wybrzeża Gdańsk. Tam zanotował średnią jeden sześć sześć siedem, oczywiście na poziomie pierwszej ligi. No i Keynan to na pewno zawodnik bardzo perspektywiczny, bardzo obiecujący, ale No teraz w tym sezonie raczej ten U dwadzieścia cztery w Unii Leszno raczej będzie słabszy niż w poprzednich, mimo że Jamon Lindsay no poprzedni sezon miał też bardzo średni, no to myślę, że tutaj Keynanowi jeszcze do tego poziomu mimo wszystko zabraknie, no bo w, no w pierwszej lidze miał średnią niecałe jeden przecinek siedem, no to myślę, że w Ekstralidze tutaj będzie jakoś jeden cztery do półtorej punktu na bieg, ale zobaczymy, co u Keynana, jak to będzie wyglądać. Przechodzimy teraz do formacji młodzieżowej i przechodzimy chyba do lidera tej formacji, czyli Damiana Ratajczaka. W poprzednim sezonie zanotował średnią prawie jeden dwa punkta na bieg. Był też wicemistrzem świata juniorów. No i tutaj potencjał jest ogromny, ale tak jak wielu, wiele osób sądzi, Damian go dosyć wolno z siebie uwalnia. Teraz będzie miał przed sobą trzeci pełny sezon w Ekstralidze, także też bym tak nie panikował i myślę, że teraz w tym sezonie to już będzie właśnie takie wskoczenie o ten jeszcze jeden poziom w górę i tutaj już będzie więcej punktów robionych też na seniorach. Częściej się to będzie zdarzyć moim zdaniem. No i w biegach juniorskich powinien być jednym z czołowych zawodników tej ligi. Przechodzimy do Antoniego Mencela, czyli drugiego juniora formacji młodzieżowej. W poprzednim sezonie średnia zero osiem niecałe. Na początku sezonu wcale nie miał pewnego składu, bo z Hubertem Jabłońskim często byli zamieniani, ale w tej drugiej części sezonu już było widać, że to Antek Mencel jest lepszy i to on startował w spotkaniach. Miał naprawdę kilka fajnych biegów. Jest też waleczny. W Częstochowie na przykład udało mu się wygrać bieg, pokonując Mikkela Michelsena. No i myślę, że w tym sezonie powinien być na stale już w tej formacji młodzieżowej i średnia na koniec sezonu powinna się zakręcić około jednego punkta na bieg, moim zdaniem. No i przechodzimy do wspominanego przed chwilą Huberta Jabłońskiego. W poprzednim sezonie średnia podobna do Antoniego Mencela, no troszkę niższa. I zobaczymy, czy Hubert będzie w stanie no, walczyć o ten skład, czy załapie się. Na pewno będzie pod ósemką i szesnastką, ale zobaczymy, czy będzie w stanie wskoczyć do tej formacji juniorskiej na parę spotkań chociaż. No i podsumowując, na pewno nie będzie to łatwy sezon dla Unii. To już nie jest ta Unia, która zdobywała tytuł po tytule. No tam już nie ma takich zawodników, ale jest to ekipa, która na pewno będzie walczyć, bo składa się z zawodników no, charakternych. Janusz Kołodziej liderem, reszta będzie próbowała mu jak najbardziej dorównać, jechać na równym poziomie. Jeśli chodzi o U dwadzieścia cztery, no to tutaj mogą być małe wątpliwości, a formacja młodzieżowa powinna być dosyć stabilna.
No i gdyby okazało się w sumie, że Damian Ratajczak jechałby na przykład no bardzo dobrze, możliwe, że lepiej może jechać od Keynana Rew, to nie wiem, czy by się nie pokusili o taki manewr, że Jabłoński i Mencel na juniorkę, a, Men- e, a Ratajczak na przykład pod ósemką, szesnastką i by wskakiwał za Keynana Rew. No zobaczymy, jak to nowy trener Unii Leszno rozwiąże, oczywiście Rafał Okoniewski. No i mój typ co do Unii Leszno na ten sezon, no to na pewno nie spadną moim zdaniem, ale też mogą nie awansować do tych playoffów, także ja bym ich stawiał na pozycji szóstej albo siódmej. Myślę, że tam zakończą fazę zasadniczą. No i gdyby już awansowali do tych playoffów, no myślę, że też by na tej szóstej pozycji zostali, bo raczej nic więcej by... No ciężko byłoby w tych playoffach cokolwiek więcej osiągnąć. Także tyle ode mnie na temat Unii Leszno. Waszymi opiniami i typami możecie podzielić się w komentarzach. Serdecznie zapraszam. Zapraszam również za tydzień, bo pojawi się analiza składu oraz przewidywania Stali Gorzów. A teraz będę się już z Wami żegnał. Trzymajcie się, cześć!